Czy w Międzyrzeczu. Jaka jest przyszłość tego kościoła? Bóg raczy wiedzieć.
Szanowni Państwo, czas biegnie nieubłaganie. Tutaj patrzę w stronę organizatorów. Jeszcze mamy chwilkę czasu. Skończyliśmy dyskusję, ale chciałbym do tej dyskusji zaprosić także Państwa. Jeśli mają Państwo jakieś pytania, to jest teraz ten moment, aby takie pytanie zadać. Może ktoś z Państwa chciałby coś dopowiedzieć. Tutaj widzę, jest Pan, podnosi rękę.
Proszę Państwa, nie mogę przeżyć tego wszystkiego, o czym my tutaj cały czas słyszymy i już nie przeżyję. Chcę powiedzieć, że o pojednaniu już nie myślę. Spotkałem wreszcie, udało mi się spotkać Ukrainki, ale w sile wieku. Nie te osiemnasto-dwudziestolatki, bo one chwalą swoich świętych bulbowców, czy jak ich tam nazwać. Nie wiem. Ale poważne kobiety. Skoro one mi mówiły, że są arcy zadowolone z Polaków, że tak pomagają Ukraińcom, że tyle wysiłku naród daje, żeby miliony Ukraińców ratować. I to jest piękne stwierdzenie. Wobec tego powiedziałem, to proszę posłuchać mnie teraz. Ja jestem dzieckiem ocalonym od rzezi wołyńskiej. Powiem krótko. Przyszli rizati lechów. Ale nas nie, razi, nie zarizali, bo partyzantka uratowała. Nie rozwijałem tematu, jak było, co było i tak dalej. Patrzę, a u jednej z tych pań łzy w oczach. Jak ja skończyłem, bo ja długo mówiłem, nie tyle co do Państwa teraz. Czy ja mogę Pana przytulić? Ja mówię, ależ proszę bardzo. Przytuliła mnie, pocałowała.
My to znajem. My to wsio znajem. I tak cała grupa, tam kilka osób, tych starszych pań było, żegnały mnie i jeszcze z daleka mówiły, że my znajem, my znajem. A co tym za tym znajem się kryło? Że nie mają siły na to, żeby z nami się pogodzić. Ot i cała tajemnica. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję panu bardzo za te słowa. Proszę bardzo, już podchodzę z mikrofonem.
Nazywam się Zgliniecka. Proszę Państwa, to ja jestem tą historią. Ja znam to, o czym tu panowie mówiliście. Ja tam byłam. Ja byłam w Kisielinie. Ja znam pana Dębskiego. To on bronił nas. Ja tam byłam jako dziecko. Ja pamiętam ten granat, który się kręcił i oni wyrzucili ten granat tym okienkiem, które było tam tak wysoko. Do, do tym. Ja to wszystko pamiętam. Dziwię się sama nieraz sobie, że inni starsi nie pamiętają tak tego, jak ja pamiętam. A miałam wtedy raz, mówię, pięć lat, raz sześć lat, ale tak naprawdę to miałam pięć lat i dziesięć miesięcy. Ale ja nie będę mówiła o swojej historii. Powiem tylko do pana, do pana Popka. Dla mnie jest pan wielkim człowiekiem za to, co pan zrobił. Ja myślę, że nie tylko dla mnie. Nie wiem, jak się to panu udało, ale to są takie serdeczne słowa podziękowania ode mnie. Ja z panem rozmawiałam telefonicznie, bo ja dzwoniłam do pana. Ja znałam tego pana Ukraińca, bodajże z Kowla, bo to on poprawiał oczywiście Sulik, tak, pana Sulika, bo poprawiał groby rodziny męża. I stąd znam. Cały czas się interesowałam tym, czego tam pan, coś się tam panowie te, dokonali. Pan prezydent powiedział na wstępie o historii. Jak ważna jest historia, że trzeba ją pielęgnować. I to jest prawda. To jest wielka prawda. A skąd byśmy wiedzieli wiele rzeczy do tej pory, które są wykopywane w Egipcie, w, w Rzymie? Skąd? Właśnie z grobów. Właśnie z grobów. Wiele się dowiadujemy jeszcze, co nie dowiedzieliśmy się z zapisów z historii, ze starych jakichś budynków, ze starych budowli.
Tak samo jest i na Wołyniu. I to oni chcą zatrzeć te ślady, żeby nie było widać tego. A i jaki mam na to przykład o te stare, stare groby. Często jeździłam na Białe Jezioro. I tak mnie zaintrygowało, że jak się dojeżdża do te, takiego dużego podwójny zakręt, co jest jadąc do, w kierunku Włodawy, to po lewej stronie jest kępa drzew. I tak zastanawiałam się, co tam może być, że to taki jak gdyby pagórek był. I kiedyś się zdecydowałam, tam poszliśmy zobaczyć. I to na mnie zrobiło ogromne wrażenie, choć to było wiele lat temu, bo tam z pierwszej wojny światowej są mogiły Austriaków. Najmłodszy miał dwadzieścia jeden lat. I do tej pory są te mogiły. Co to znaczy uszanować te groby? To jest nasza historia, a po tej historii Wołynia śladu nie będzie, bo taka, taka jest prawda, niestety smutna. Jeżeli chodzi o pana Dębskiego, to już wspomniałam. To, co jest napisane choćby w książce, było sobie miasteczko o Kisielinie. Jak zebrać tyle dokumentów, tak wyrysować każdą wieś, każdą wieś, każde gospodarstwo. A ja wiem, że tak było, bo, bo ja to znam. Ja, ja, jak, jak to było, że to jest wszystko, wszystko prawda. Mam natłok myśli. Historii swojej nie będę opowiadała, bo była bardzo tragiczna moja historia, bo właśnie tam zginął mój ojciec w Kisielinie. Trzymał mnie na rękach. Został zamordowany i mój dziadek został zamordowany. I o czym panowie mówiliście, że wiele osób jest nawet nieznane, nie wiadomo gdzie ich groby są. Więc moja babcia też tam została zamordowana i nie wiemy co, gdzie, w jaki sposób, może do studni została wrzucona. No, więcej chyba, chyba na tym zakończę. Dziękuję.
Bardzo Pani dziękuję. Jest jeszcze jeden głos. To będzie, Szanowni Państwo, bardzo proszę o oklaski. To będzie, Szanowni Państwo, już ostatni głos, ponieważ czas biegnie nieubłaganie, a przed nami jeszcze tutaj w tej auli jedno wydarzenie. Bardzo proszę.
Stanisław Kuć. Proszę Państwa, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czy dziewięćdziesiątym pierwszym roku w Toronto została podjęta uchwała diaspory ukraińskiej, do której się też przyczynił chyba nasz generał Anders, że tak liczna tam jest, jak postępować z Polakami i jak zmieniać ich stosunek do tego, co oni zrobili i co zrobić, żeby porównać Armię Krajową z U P A, że to jest jedno, jak postępować z młodzieżą, udostępniać kościoły, gdzie nie udostępniać, czy I P N lub władze polskie Mają to na uwadze, że jest kolejna strategia, jak po prostu wyciszać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. To rozumiem, że jest pytanie, czy
Prezes wyszedł.
pan prezes wyszedł?
To pan dyrektor w takim razie.
Czy pan doktor Leon Popek zechce odpowiedzieć na to pytanie?
Nie, nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Są ważniejsi ode mnie. Zaczekam, aż pan prezes przyjdzie. Może jeszcze Krzysztof bardzo chciał. Ja wiem, że trzeba mu udzielić głosu, bo nie daruje.
Nie wiem, od czego zacząć, ale y, krótko. Wczoraj był bardzo piękny apel jasnogórski, nie wiem, kto oglądał. Biskup Długosz z diecezji częstochowskiej całe swoje rozważanie poświęcił Wołyniowi. Powiedział tak, jak nigdy nie mówiono w polskim kościele. Powiedział wszystko. I powiedział, że księgę ludobójstwa z Wołynia trzeba bez przerwy otwierać i bez przerwy wracać do niej. Ja wydałem w ostatnich siedmiu latach trzysta, trzysta, trzy tysiące stron prozy. To jest praca moich czterdziestu lat. I sprzed trzech dnia, sprzed trzech dni książka Zakopana Polska za Bugiem. Ja piszę i dopowiadam to, czego instytucje wszelkie piszą tak w taki sposób bardziej historyczno-naukowy. I podaję tam fakty. sto czterdzieści siedem razy odbywały się moje wyjazdy. Na to są pieczątki w czterech paszportach. I proszę Państwa, ja rozmawiałem z Ukrainkami, z Polakami, którzy tam w jakiś sposób wtedy wrócili do kościoła, tym, którzy byli świadkami. Oni mi pokazywali i mówili, jak zakopowano tam Polskę, czyli jak niszczono to, co zostało po Polakach, jak niwelowano wszystkie wsie, że teraz jest zagrabione i że są pola, jak można wyrwać z korzeniami taką wieś jak Rożdżałów na przykład. I tam, żeby było czysto, blisko, trochę lasu, trochę pola, niczego, jednej cegiełki nawet. Więc proszę Państwa, historia e, współczesna Ukrainy e, e, ma swój plan. Wszystko zniszczyć, absolutnie. To, co Leon powiedział, że rozpadają się parafie, ono, one duchowo są, ale Polacy, którzy chodzą młodzi tam do kościoła, są szykanowani. Nie mają pracy, są po prostu poniżani w szkołach, w uniwersytetach i tak dalej.
Trzeba wziąć też pod uwagę to, że ileś młodych katolików wyjechało do pracy i już nigdy nie wrócą. Natomiast jest jeszcze rzecz taka inna, że jest duża grupa, która ciągle się boi. Są zastraszani w sposób zupełny, że nie modlą się po polsku, w domu rozmawiają po polsku, boją się chodzić do kościoła, bo na przykład dzieci są w jakichś urzędach czy gdzieś i wszyscy stracą pracę. Absolutnie. Zresztą trzeba powiedzieć, tutaj mówiono o brakach dokumentów. Po wojnie w Polsce tu nie padło słowo komuniści w ogóle. Przecież to oni niszczyli Wołyniaków. Kto ich niszczył przez tyle lat? Ile ludzi nie, nie przyznało się? Ja rozmawiając z ponad sześciuset świadkami spotkałem bardzo dużo, którzy nie chcieli nic mówić. Moi czytelnicy piszą z różnych stron Polski, że oni nie wiedzą, gdzie ich dziadkowie mieszkali, bo bali się powiedzieć. Także to jest też rzecz y, bardzo dziwna, że, ale nawet Polacy, przecież poznaniacy do tej pory nas, ludzi ze wschodu, uważają za Ukraińców. A mówię to z Ukrainy przy, przyjechaliście. Więc to jest bardzo trudna i złożona sprawa. Poza tym państwo nigdy nie pomogło Polakom z Wołynia. Dzieci Zamojszczyzny dostały swoje pieniądze, ktoś im pomógł.
Bardzo proszę o konkluzję, bo nam czas upływa.
Już. Ale dzieci Wołynia nie dostały nic. Tutaj siedzą jeszcze dzieci Wołynia. Po prostu nic nie dostały. I jest taka historia, że pewna grupa społeczna chciała ufundować tablicę poświęconą dzieciom Wołynia i jeden bardzo znany duchowny, nawet arcybiskup, nie wydał pozwolenia.
Dziękuję bardzo za to słowo. Dziękuję uczestnikom tej dyskusji, panu doktorowi Leonowi Popkowi oraz panu doktorowi habilitowanemu Edwardowi Figielewiczowi. Dziękuję także Państwu za wysłuchanie, za obecność i głos przekazuję pani dyrektor.